Fame M M A niedługo. Powiem Wam, że mam duże nadzieje co do tej dziesiątej gali, bo o ile podobały mi się tak od samego początku, bo oglądałem wszystkie gale, podobały mi się może dwie, trzy, maksymalnie cztery gale, ale to tak max, max. Na pewno pierwsze dwie były fajne, mega mi się podobały. Nie pamiętam, jaka była trzecia i chyba też była fajna. Potem mi się przez bardzo długi okres czasu nic praktycznie nie podobało, bo te gwiazdy były coraz, powiedzmy, takie mniej rozpoznawalne i te walki były coraz bardziej profesjonalne i mi się właśnie to nie podoba, że one są coraz bardziej profesjonalne, ale taki jest zamysł włodarzy, taki jest zamysł twórców tych gal, szanuję. Jak chcę, to sobie mogę stworzyć swoją amatorską ligę i w zasadzie nikomu nie będzie do tego, jaka ona jest. Szanuję, ma to tak wyglądać według nich i tak to wygląda. Kto chce, to kupi, kto nie chce, to nie kupi pay-per-view. Yy, także tutaj nie będę się spinał o to, jakby to mogło wyglądać. Po prostu wypowiadam się na ten temat, że nie podobały mi się te walki, które były gdzieś tam szósta, siódma, ósma gala, nie pamiętam już nawet, które dokładnie mi się tak nie podobały, bo na pewno zapadły mi w pamięć pierwsza i druga. I mam nadzieję, że w pamięć zapadnie również dziesiąta gala, bo ona się zapowiada, kurczę, nawet, że nieźle. Ale jeżeli chodzi o te osoby, które znam, no to bym obstawił coś. I patrzcie, w-, zrobię sobie takiego screenshota i będę leciał od dołu. Tylko zjadę gościowi, bo pędzi jak szalony. Marta Linkiewicz walczy, no nie? Z Kamiszką. I ja myślę, że tutaj jest bardzo szybki temat. Jakbym miał obstawiać, nawet nie wiem, jaki jest kurs, ale jakbym miał obstawiać, no to Marta Linkiewicz to jest taki pewniak dla mnie. dziewięćdziesiąt pięć procent bym postawił swoich pieniędzy, tych wszystkich, które postawię, no to bym postawił na nią. Według mnie to jest pewniak, ona ma zbyt duże doświadczenie, żeby ktoś jej mógł podskoczyć, ewentualnie osoba silniejsza niż ona. A tutaj ta Kamiszka nie wydaje się, żeby była mocno silniejsza, także obstawiałbym tutaj Martę Linkiewicz. Dawid Malczyński, Adrian Polak, to będzie zarąbista walka. Szkoda, że ta walka nie jest później, bo prawdopodobnie nie będę oglądał początku gali, tylko gdzieś tam przyjdę na zakończenie dopiero i sobie odpalę, yy, no po jednym dniu, tam w niedzielę na przykład odpalę sobie powtórkę. Yy, Jeżeli chodzi o tą walkę, no to to będzie zarąbista walka i myślę, że Polak ponownie polegnie. Jakbym obstawiał, no to nie obstawiałbym na pewno wygranej Polaka. Yy, a może jednak, chyba że nie próżnował, ale kurde, Dawid też na pewno nie próżnował i Dawid ma fajną historię tych walk. Yy, zasięg ramion nóg to jest kozak. No zobaczymy, tak czy tak stracona pozycja u Polaka, tak obstawiam ja. Yy, Dubiel kontra Czaro. No to ja tam kojarzę mocniej Dubiela, a Czaro trochę mniej, bo ja nie oglądam tego Teamu X, ale obstawiam tak czy tak Dubiela. Zobaczyłem sobie tak naprawdę parametry, wygląd i całą taką posturę, postawę Czara. No i nie, nie, nie oszukujmy się, Dubiel może tutaj wygrać doświadczeniem, ma jakieś tam już doświadczenie, powiedzmy, obycie z ringiem i tak dalej. Michał kontra Mikołaj, to będzie chyba Walka poprzedzająca walkę wieczoru, nie wypowiem się, nie znam. Najlepsza walka to będzie właśnie Kasjusz kontra ten Norman. I to będzie w ogóle mega ciekawe. Nie wiem, czy wy też macie takie odczucie i czy macie takie zdanie, ale nie czekacie czasem na to, żeby Kasjo w końcu dostał w tyłek? Szanuję jego taki, powiedzmy, dorobek zawodowy, ale no nie pasuje mi ta osoba pod względem tam wypowiadania się, czy jego stylu bycia. Kasjusz będzie musiał dać z siebie sto procent, żeby, no żeby nie polec po prostu, no bo to będzie oznaczało, kurde, to będzie viral niesamowity, to będzie szoty z tej gali będą latały jak helikopter, jak on po prostu dostanie w tyłek. A jak wygra, to chyba no może być podobnie, ale troszeczkę w mniejszym stopniu. Na, na pewno wiralem będzie jego przegrana. I ciekawe, kiedy wróciłby po tej, po takiej porażce ewentualnej.